Ostatnio do zestawu indykatorów, których używam na tradingu, dodałem indykator, który nazywa się antywskaźnik. Witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze i oczywiście pół żartem, pół serio, a antywskaźniki ostatnio dają całkiem nieźle zarobić, szczególnie przy tradingu, jeżeli chodzi o indykatory, w którą stronę ruszy rynek. Dzisiaj będzie trochę o tradingu, a więc dotkniemy delikatnie tradingu od początku, a pod, w połowie, pod koniec filmu jeszcze mam taką rozkminkę w stylu um, tym razem będzie inaczej, a jednak jest tak samo, coś w tym stylu. A więc zacznijmy od samego początku, a więc od tego, co dzieje się w ogóle na, na cenach krypto i widzimy tutaj małe odreagowanie, a więc zaczęliśmy tutaj wspinać się w górę i dla tych wszystkich, co tradują ze mną, dla tych, co wiedzą, co ja tutaj traduję, dlaczego piszę tik, tak i tak dalej, no to wiecie, że wszystko polega na tym, aby w jak najlepszym momencie ruchu cenowego wejść w pozycję, tak aby złapać od razu plus na pozycji i później już tylko i wyłącznie monitorować tą pozycję z spokojnym, że tak powiem, spokojną głową, ponieważ i tak, i tak jesteśmy na plusie. To jest takie, to jest takie założenie mojego tradingu i to jest założenie, dla, które dla wszystkich, co zaczynają swoją przygodę z tradingiem, może być bardzo, bardzo pomocne, ponieważ najtrudniej jest, tutaj podam przykład, najtrudniej jest w momencie, kiedy otwieramy pozycję i tutaj mamy na przykład moją pozycję na Bitcoinie, otwieramy pozycję i nagle od razu łapiemy czerwono, czyli od razu jest pozycja na minusie. Wiele osób, kiedy otwiera pozycję, nie ma zaplanowanego scenariusza na to, jak pozycja pójdzie w dół i nie ma zaplanowanego scenariusza, jak pozycja pójdzie w górę. Ja mówiłem o tym, jeżeli oglądaliście A B C Tradera, jeżeli nie, to polecam pooglądać A B C Tradera, jest w mojej playliście. Kiedy mówię o tym, że każda pozycja otworzona powinna być z góry zaplanowana. Co jeżeli pójdziemy w tą stronę, co jeżeli pójdziemy w tą stronę, ile i jak, na co możemy sobie pozwolić. To jest jakby taka podstawa, ponieważ podejmowanie decyzji w trakcie otwartej pozycji, na otwartej pozycji, Z całym bagażem emocji, które temu towarzyszą w trakcie, już nie jest obiektywne nie, i nigdy nie będzie obiektywne. Więc lepiej podejmować te decyzje przed. Więc tutaj mieliśmy, ja miałem otwartą pozycję na Bitcoinie i od razu pozycja lekko zanurkowała, ale tutaj kolega się nawet pyta, dlaczego otworzyłeś tą pozycję? O, i tutaj mógłbym powiedzieć, czekajcie, jesteśmy na Bitcoinie, na Bitcoinie. Ok, wchodzę na jednodniówkę, czyli na wykres jednodniowy. I dlaczego otworzyłem tą pozycję? Otóż z moich indykatorów, o których, tak jak wspomniałem, mówię bardzo często, pokazuje mi tutaj, że na jednodniowym wykresie jesteśmy na tak zwanej linii wsparcia. Tutaj jest właściwie ta zielona kreska, to jest gdzie pozycja została otwarta. Czyli na jednodniowej kres, na jednodniowym wykresie, każda świeczka to jest jeden dzień, jesteśmy na linii wsparcia. Na czterodniowym, na czterogodzinnym wykresie właściwie łapaliśmy tutaj tik, czyli przecięcie się M A C D w górę. Więc wiele czynników wskazywało na to, że mógłbym lub powinienem myśleć o otworzeniu tej pozycji i następnie zobaczyć coś tam, jak, jak mogę ją prowadzić. No i tak też, tak też się stało. Otworzyłem tą pozycję i może rzeczywiście przez jakiś niewielki okres złapała tam jakiś mały minusik, ale jeżeli byśmy popatrzyli w tej chwili, no to jesteśmy, jesteśmy już na, sporo na plusie. Zresztą mam pozycję otwartą na Bitcoinie, na B N B, mam też pozycję otwartą chyba na Ethereum. Zobaczmy Ethereum. Pozycję na Ethereum również powinienem mieć otwartą, tak, i Ethereum tutaj. I wszystkie pozycje mniej więcej były otwierane z takiego samego założenia, z takim samym zamiarem, a więc patrzymy, tutaj jest czterogodzinowy, tu jest godzinowy, widzimy tutaj mój tak zwany tik-tak, a więc przecięcie się na M A C D, przecięcie się na E M A cross, otworzenie pozycji i złapanie od razu plusów na pozycji i tyle. Zabezpieczenie tej pozycji to jest następna rzecz, o której mówię bardzo często, a więc ustawienie tak zwanego stop lossa na zielono. Zwykle stop lossem, jeżeli ktokolwiek mówi o stop lossie, to mówi o stop lossie, gdzie właściwie ten stop loss jest ratujący straty, aby nie było większych strat, gdzieś pod kreską. Czyli wchodzimy i pozwalamy sobie na stratę tam przykładowo pięć procent max i wtedy zamykamy pozycję. Ja bardziej powiedziałbym lubię i sprawdza mi się i nawet polecam dla wszystkich, co zaczynają swoją przygodę z tradingiem i w ogóle mają jeszcze ten taki, mają jeszcze w sobie ten taki, mają tą emocję, strach przed utratą jakiejkolwiek, jakiejkolwiek pozycji, aby ustawiać tego stop lossa na zielono, a więc mamy wejście w pozycję, tu jest long, mamy wejście w pozycję, wyszliśmy ponad kreskę i teraz tego stop lossa ustawimy na przykład w tym miejscu, gdzie e, znaczy, że jak będzie nagły zwrot akcji i zaczniemy lecieć w dół, to zamknie nam pozycję ciągle na plusie, a jeżeli pójdzie niżej, no to będziemy mogli wtedy się zastanawiać, czy i jak i kiedy otworzyć znowu tą pozycję raz jeszcze po tej samej lub niższej cenie, zależnie od tego, jak i co wskażą nam indykatory. W ogóle również, jeżeli chodzi o zamykanie pozycji, ponieważ o zamykaniu pozycji bardzo rzadko mówię, głównie mówię o otwieraniu. Jeżeli chodzi o zamykanie pozycji, to również patrzę na to, że jeżeli M A C D tutaj się wypłaszcza i zaczyna i jest nad kreską zero, czyli nad tym punktem zero, to jest punkt zero, o tym również mówię w moim A B C Tradera na playliście. I tutaj zaczyna nam się tak wypłaszczać i, i, że tak powiem, skłaniać ku temu, aby iść w dół, to czasami zwyczajnie, zależnie od tego, jaka jest duża pozycja i ile w pozycji i, i czy to jest początek pozycji, czy już jest, że tak powiem, pełna pozycja, którą chcemy mieć. Początek pozycji to jest u mnie to, że po prostu otwierasz pozycję na przykład na jednej trzeciej założenia, którą miałoby mieć, a więc na dziesięć procent twojej, twojego, twojego konta, potem na przykład dodajesz następne dziesięć procent, potem następne dziesięć procent, z jakieś tam założenie masz. I wtedy, jeżeli masz na przykład wystarczająco dużą pozycję i wystarczająco satysfakcjonujący cię minimalny oczekiwany zysk, no to wtedy nawet z palca czasami warto zamknąć pozycję i mieć, i mieć, że tak powiem, święty spokój. Więc tak bym, tak bym to rozegrał. Tak czy inaczej, nie wiem, czy wiecie, ale Bybit ostatnio wyprzedził Coinbase. Bybit to jest w tej chwili druga największa giełda krypto na świecie. Niesamowite. Pamiętam, jak zaczynaliśmy z tym Bybitem, kiedy jeszcze były to takie pierwsze kroki, troszeczkę tu inaczej wyglądało wszystko. Zresztą moje, mój chyba pierwszy film o Bybicie jest taki jeszcze, ten, ta szata nawet jest troszeczkę inna. Ciągle jest wszystko tak samo, ale takie małe niuanse zostały tu zmienione. A teraz nagle Bybit, druga największa giełda na świecie. Um, ja jestem tutaj akurat zweryfikowany na Bybicie i mam tutaj otwarte konto i, i ogólnie jeżeli chodzi o Bybit, to jest to jedna z giełd, którą, którą polecam i mam w linkach pod spodem. Więc jeżeli myślicie o giełdzie, na której chcecie tradować lub też nawet kupować, bo można tu również kupić, kupić spot pozycje spot trading, czyli zwyczajne kupowanie i sprzedawanie, no to, no to, no to polecam. Polecam Bybit. A nie. Bardzo ciekawe, że, że tak szybko się rozwinęli, tak szybko złapali wiatr w żagle. Aczkolwiek co się dzieje zwykle z takimi dużymi giełdami, to jest to, że jeżeli stają się takie olbrzymy, to później zaczynają się, zaczynają się schodki. No ciekawe, jak to będzie z Bybitem. W razie W mamy drugą giełdę Maxc, którą, którą również, którą również mam w linkach polecających. Całkiem ciekawa giełda. Ktoś mi tutaj zapytał ostatnio, gdzie kupić Hexa i Hexa. O, i Hexa można kupić na, na Mexie właściwie. Podobnie zresztą jak P L S można kupić na P L S-y można kupić pięknie tutaj na, na tej giełdzie, więc całkiem, całkiem spoko. Ona ma właściwie, ta giełda Maxc ma bardzo, bardzo dużo um, takich um, niszowych altcoinów, które dopiero co wchodzą, dopiero co wychodzą, więc um, całkiem, całkiem spoko. Dwie giełdy. O właśnie, tutaj było. Gdzie kupię Hexa z Ethereum teraz? No na giełdzie Maxc. Jeżeli nie wiesz, w jaki sposób, wiesz, wziąć adres kontraktu, wkleić adres kontraktu i, i kupić to na zwyczajnie zdecentralizowanej giełdzie, no to scentralizowana giełda Maxc i, i już masz. Tak to, tak to wygląda. Zanim wpłaciłem pierwsze pieniądze w krypto, uczyłem się, próbowałem zrozumieć rynek przez pół roku. Całkiem nieźle. Warto. Warto ten rynek przez jakiś czas, że tak powiem, śledzić. Dzięki xgrosz za Twoją pracę. Dzięki. Również dzięki za miłe słowa. Hex był złotym strzałem, niestety nie dla mnie. W dwa tysiące dwudziestym piątym będę ustawiony tam, gdzie podąża krążek. Um, oby, tak. Trzeba się ustawiać tam, gdzie podąża krążek, dokładnie. Ile kosztują steki w Arłamowie? <laughs> No. Tak. Okej, teraz druga, druga rzecz, o której chciałem powiedzieć, właściwie o tym, jak wiecie, jeżeli, jeżeli czytamy i słuchamy różnego rodzaju osób na Twitterze i o tym, że krypto pójdzie w górę, krypto pójdzie w dół, um, co i, i w ogóle, i jak, i, i wiesz, i opinie po prostu, opinia za opinią, opinia za opinią, e, wiecie, tutaj um, ostatnio um, sporo takich, bo, bo to wiecie, to jest bardzo, tak jak mówiłem ostatnio, że strach to jest coś takiego, co, co, co po prostu jest genialne. Strachem się świetnie dosłownie, e, e, świetnie się strach sprzedaje. Zresztą tutaj napisałem, um, Karmią się strachem i potem, że tak powiem, wymiotują obwinianiem. To jest taki, to jest takie typowe, wiecie, nakarmić kogoś strachem, nakarmić, a potem obwinianiem, a bo on, a bo to on. To było, to było idealnie widać podczas pandemii, jak, jak było karmienie ludzi strachem, a teraz nagle wszyscy wymiotują obwinianiem. Więc to krypto to również to jest takie idealne wręcz, wiecie, strach, bo będzie spadać, bo coś tam. Um, więc, więc bardzo często najbardziej jak takie chwytliwe rzeczy, jeżeli chodzi o, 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 o krypto, to jest właściwie tam, gdzie się pojawia strach, czyli stracisz, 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 stracisz i ludzie, ludzie, ludzie strasznie są, że tak powiem, strachliwi. Nie potrafią sobie poradzić z, taki, z takim, z takim, wiecie, ze stratą, z podjęciem ryzyka. Okej, więc dlatego napisałem, że może zasługują niektórzy być tam, gdzie są, ponieważ taki, tak, tak mają. Ale wracając do tego, więc do krypto. Więc gdy mówimy o tym, i, i, i tutaj mamy dwa tysiące siedemnasty rok. Zobaczcie, dwa tysiące siedemnasty rok krypto wyglądało dokładnie tak. I tutaj było, wiecie, marzec, szliśmy w dół, potem była nagła szpila w dół tutaj, zobaczcie, do prawie, do prawie tysiąca. Wyobrażacie sobie? Jedziemy z tą, potem w dół, potem idziemy w górę, potem idziemy znowu w dół, aż potem nagle zaczynamy tutaj podążać w górę i w górę i w górę. To jest dwa tysiące dwudziesty siódmy. Tak wyglądał, tak wyglądał wykres przez te, przez ten okres. Teraz zobaczcie, jak wygląda dwa tysiące dwudziesty czwarty. A więc te, te wykresy pohalvingowe zwykle są bardzo podobne. I tutaj w tym momencie cały ten F U D i, i, i wieszcze, którzy wróżą z fusów, nie wiem, polityki, wojny czy makroekonomii i tak dalej, zwykle totalnie, totalnie pudłują. I mówi się, że jeżeli większość, większość myśli, że tak będzie, to będzie inaczej. No i zwykle tak bywa, tyle że, tyle, że czasami ci ludzie, co mówią, że myślą, że nie wiedzą, co, co jest większością. I teraz, o okej, większość myśli, że pójdzie w górę. Wcale nie. Większość właściwie <laughs> myśli, że pójdzie w dół. Więc e, można to i tak, i tak ubrać. Tak czy inaczej, e, patrząc na to, jak to się rozgrywało w latach siedemnaście, osiemnaście, potem e, później i teraz, to wszystko wygląda, że niby, niby nie ma być tak samo, a na końcu jednak jest tak samo. I bum. I tak też jest z różnego rodzaju, z różnego rodzaju um, kryptoinwestycjami, że nie, ten, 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 to będzie inaczej, a potem nagle okazuje się, że jednak jest tak samo. To chyba nawet nie ma nic wspólnego albo niewiele wspólnego z, z tym, co tak naprawdę mówi, nie wiem, ekonomia czy tak dalej. Owszem, ma to, bo ten silnik taki, to, to pod spodem to jest, ale głównie to jest ciągle totalnie ludzka, ludzki, ludzka mentalność, ludzkie FOMO, ludzkie, ludzki F U D, czyli um, kiedy wszyscy boją się, że utracą coś, co już nie wróci i zrzucają się na to z euforią lub też porzucają wszystko ze strachu. To jest, to jest dosłownie to. I teraz wstrzelić się lub też przeczekać spokojnie, kumulując, ustawiając się pod to właśnie, gdzie będzie podążał krążek, jak tutaj kolega ładnie wyhaczył z mojej wypowiedzi, to jest właściwie to. Jest właściwie to. I wszystko na ten temat. Więc patrząc na te wykresy, na wykres dzisiejszy i wykres tej hossy, pamiętam tą hossę dwa tysiące siedemnaście, to była moja pierwsza hossa. To była pierwsza hossa, jaką, jaką doświadczyłem i powiem Wam, że tutaj były też najbardziej bolesne doświadczenia, jakie, jakie doświadczyłem. I czy było warto? O, absolutnie. Czy był stres wtedy? O tak. Czy chciałbym to raz jeszcze? Gdybym miał to przeżyć raz jeszcze, czy chciałbym to przeżyć? Pewnie tak, bo jednak wszystko, ten stres, ten, to upokorzenie przez rynek, potem ta euforia, to wszystko miało swoje odbicie na tym, w jaki sposób w tej chwili właściwie człowiek podchodzi do rynku, do inwestycji, do krypto ogólnie, do zysków, do strat, więc w taki sposób bym, w taki sposób bym na to patrzył. Ogólnie jest też, wiecie, ten chart taki, czyli wykres taki bardzo popularny, jak to, jak to wygląda teraz, jak to wyglądało, gdzie jest taka linia wsparcia, jak my to mówimy, przy której jesteśmy i gdzie jest linia oporu i gdzie powinniśmy być w danym czasie z wykresem pomiędzy gdzieś. Wszystkie te wykresy, gdy tak patrzeć, to gdzieś po środku mają jakiś, mają jakiś sens, więc, więc patrzyłbym na to w ten sposób. Chciałem Wam jeszcze jedno coś pokazać, co tutaj wrzuciłem chwilę temu, a nie wiem, czy, nie wiem, czy się do tego odniosłem, ale bardzo, bardzo fajne to było. A więc Szukam to, szukam. Trzy tygodnie temu to nie to. Zielone świeczki. No. Powinienem przygotować się i wtedy wam to pokazać. To jest chyba to. Zobaczcie na to.
Drogę zna, pod niebem gwiazd, pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam.
I to jest zwykle to, co wszyscy tutaj rysujemy i, i oczekujemy, że będzie nagły taki większy wzrost, a teraz ten wzrost będzie się wypłaszczał. To jest właściwie ten wykres, co przed chwilą wam pokazywałem. Teraz zobaczcie na to, a co, a co, jeżeli wcale nie w ten sposób powinniśmy na to patrzeć, a w zupełnie inny sposób.
Tik potem tak, luz potem blues.
Tik, po, tik potem tak, luz potem blues.
Ping potem pong, zawsze razem zachód i wschód, dziad oraz mróz, anioł i
Zobaczcie, tutaj są lata. O, właśnie nie widzicie, jeszcze raz. Tutaj, zobaczcie. O, uciekło mi.
stróż. Idą w parze jabłko i grzech, tak musi być, wojna i śmiech, zaraz po niej zieleni
dwadzieścia cztery, jesteśmy tutaj. I to jest ten wykres. A co, jeżeli by to odwrócił? Proszę. Widzicie to? A co, jeżeli to w ten sposób będzie wyglądało? dwieście tysięcy, czterysta, sześćset, osiemset i milion. Pierwszy mój film na tym kanale to jest Bitcoin za milion dolarów. A trzydziesty drugi rok. Czy dożyję trzydziestego drugiego roku? Mamy dwudziesty czwarty, trzydziesty drugi. Postaram się dożyć. Jak dożyję, to będzie całkiem ciekawie. Będę mógł powiedzieć, tyle lat temu mówiłem o tym Bitcoinie, wreszcie jest po milionie. Będzie całkiem ciekawie. Dobra, trzymajcie się. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.